Siemanko, z tej strony Mats 127 i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Minecraft z modami. No Rakun, nie chodź tak. Tak, co do poprzedniego odcinka, sorry, ale przez przypadek, tak, przyznaję się do błędu, usunąłem koniec filmu. Jest mi okropnie wstyd, bardzo, bardzo was przepraszam. No ale czasem takie wpadki się zdarzają. Dziś będziemy szli dalej w tamtą stronę, aby poszukać sobie czegoś fajnego. No a domku nie będziemy budować. No, tak. No to zaczynamy. Biegniemy z naszym shopem. Mam nadzieję, że nic się teraz jeszcze nie. Ja się nie chcę teraz bić, głodny jestem. Dobra, zjemy sobie jabłko. Jakbyście nie wiedzieli, skąd mam tyle jabłek, to jak dobrze myślę, chyba w Biome So Plenty dodane jest coś takiego, że są jabłonie. Tak, dzięki którym, z których wypada kilka. No chodź tu, chcesz się bić? Come on. Pa, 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 pam. Critical 7, nie wiem, jak ja to zrobiłem. Come on, come on. Ej, no dlaczego on się nie chce zabić? No, come on. No dobra, zabiłem go. Nasz shop ma wszystko. Dobra, masz całe życie, nasz rakun. Rakunie. <gasps> Au, au, au! Co to jest? Ała! To smok z Komodo! Au, au, au! Zostaw! Au! Ała! O, o, oh my god! Naprawdę! I nasz shop tam idzie! Creeper. Dobra, cięcie i powracam do was po jak już zbiorę item. Okej, jesteśmy już po cięciu. Odzyskałem itemy i bez was przeszedłem dalej, gdyż bałem się, że znowu mnie zabije. Come on, chodź tu, mój ty szopie. Tak, pamiętajmy, że Komodo dragony, czyli smoki z Komodo, są mega groźne, dlatego nie będziemy ich tolerować na naszym świecie, tylko od razu wszystkie trzeba zabić i zrobić sobie z nich uzbroję. Tak, bo znalazłem możemy z tego zrobić sobie zbroję.
Dobra. Tak. Co do modów. Tamta lista modów pod odcinkiem czwartym nie jest aktualna. Ten wąż się chce ze mną bić, czy co? Auć! Ała! Au, au, au! Ała! No i Komodo Dragon jeszcze tu podszedł. No naprawdę. Te Komodo Dragony są okropne. Ja ich nie toleruję na tym świecie. Tak, teraz trzeba się pilnować, żeby kolejnego creepera nie było. Głupi creeper. Jak ja ich nie lubię. Trzeba się pilnować. Zebraliśmy dwa jajka pytona. Może pytona też sobie oswoimy. <laughs> Tak, tamte mody są nieaktualne, gdyż wgrałem i usunąłem sobie kilka modów. Usunąłem sobie Extra Shoes Mode, ponieważ nie spodobała mi się ta modyfikacja, a wiele jest modyfikacji ciekawszych od niej, więc sami zobaczcie, jaką sobie pobrałem, że biegniemy i możemy się tak odbijać. To jest przydatne, żeby się wspiąć na jakiś budynek. No nie wiem, na coś można się tym wspiąć. Kolejna modyfikacja. Było to Minegicka, Minjika, Minejuka, Minejika, o, Minejika 2, Minejika 2, żeby nie było, że używam jednego słowa po angielsku, a drugiego po polsku. Minejika 2, tak. Dlaczego on stoi w kwiatku? Nie, nie ukrywaj się. I on dodaje nam tam różdżki, czary, mary, hokus pokus i tak dalej. Co za szop irytujący. Widzieliście kiedyś tak denerwujące zwierzę? Jeżeli mielibyście jakiegoś szopa tak irytującego, to piszcie w komentarzu, bo ja nie mogę jeszcze pół odcinka. Au! Szopie, nie zostaw! Ała! No szop mnie mój zaczął bić. Szopie. Ale nie bij! A więc zostajemy zmuszeni, aby zabić naszego biednego szopa. RIP Shop 2015-2015. Dostaliśmy nauczkę, że szopy nie są dobrymi zwierzętami. Tak, więc oswoimy sobie psa. Ale najpierw będziemy musieli natrafić na psa. A raczej wilka. Jak kto to nazywa, to obojętnie.
Jeszcze raz was przepraszam za tamto usunięcie przez przypadek. Przez przypadek, od razu mówię, że przez przypadek. Nie spodziewałem się tego, że to tak się te sprawy potoczą. Ale no jeszcze raz wielkie, wielkie sorry. Bo w sumie straciliście 40 kilka sekund z tego filmu, gdzie właśnie oswajałem te... Shop był już oswojony, ale zakładałem na niego tą smycz. Znaczy, to wystarczy kliknąć prawy przycisk myszy i wtedy już mamy szopa na smycz albo jakieś inne zwierzę. Poszukamy sobie miejsca na bazę wypadową. Hech, wszyscy tak robią. Czemu mam być gorszy? Zrobię to samo. Tak, bazę wypadową. Ta góra jest epicka, ale już mamy na górze swój dom, więc... Boże święty, ile tu owiec! Zróbmy sobie checkpoint. O, W, C, E. Owce. Okej. Dobra, owce. Bo jest tu strasznie dużo tych owiec. Zobaczmy, bo docieramy chyba do jakiegoś biomu. Z biome so plenty! Oh my god! Ale lag, sorry. Widzicie to, co ja? Oswoić kozę, czy jej nie oswoić? Goat. W sumie nie. Czyli musimy już ją oswoić. Jak nazwać kozę? Syn i E. Z, N. Oj. Koza śnieżna. Dobra. Ale my im chyba daliśmy to jabłko w końcu teraz. Dobra. Nie chcę kozy. Jest zła. Dobra, zbierzmy sobie to. Zbierzemy sobie kilka takich rzeczy, bo z tego można coś chyba zrobić. Nie jestem pewien. <gasps> Można oswoić lisa? Nie, nie można. No szkoda. Ale fajne drewno. Zaraz zobaczymy, jakie się z tego robi deski. Bo... Ej, co się stało? No. Ale epickie drewno! O! Dobra, ja robię cięcie i jak już nazbieram sobie stack, to do was wracam. Dobra, jednak nie zebrałem stacku, ale zebrałem 17 tego magicznego drewna. Jeszcze będziemy ścinać. Będę ścinał. Ale zebrałem za to 4 sadzonki tego drzewa i myślę, że zrobię sobie jakiś ogródek botaniczny albo ogródek za domkiem i będę tam to kolekcjonował. O właśnie, słonie. Słonie. Ciekawe, coś z nich wypada. Ale najpierw trzeba by było go zabić.
Jeżeli nic z niego nie wypadnie, to... A nie, coś wypadło. A, tylko skóra. No więc słoni nie zabijamy, tylko będziemy je oswajać, żeby na nich jeździć. Tak, bo można zrobić jakąś platformę dla słonia, dzięki której będziemy mogli jeździć. Tam jeszcze można dodać jakieś bronie i tak dalej, ale to może później. Zastanawiam się, ile odcinków chcę zrobić z tej serii. Może jak już pokonamy Ender Dragona, więc to będzie mega długa seria. Jak już pokonamy go, no to czemu by nie zakończyć serii i zrobić drugiego sezonu? Nie wiem, na tym samym świecie bądź na innym. To dojdzie już później. Tak, później właśnie dojdzie ten pomysł. Kurczę, co by teraz wam jeszcze powiedzieć? Ojej, ale lagi. Sorry, że takie lagi są w dzisiejszym odcinku, ale naprawdę dzisiaj jest jakiś dziwny dzień. Co to jest? Jakaś ciekawa struktura. O, właśnie. Moglibyśmy oswoić konia i zrobić mu stodołę i tak dalej, i tak dalej. Ach, jakie lagi, Boże. Tak, teraz uważajmy na te takie wieże, bo tam są przecież te okropne wszystkie takie te moby, na które trzeba uważać. Boże, ale górzysty ten świat mi się trafił. Naprawdę. Moglibyśmy sobie jeszcze pozabijać kilka tych Komodo Dragonów, ale to jak już zrobimy sobie przynajmniej tą jakąś zbroję. O, shop. Shop, może to kuzyn naszego rakuna. Ale ja nie chcę tego shopa, bo chciałem zepsuć liście, a ten mnie zaczął bić, więc... No tak, no bo zamiast zepsuć liście, to zepsułem jego. Odebrałem mu 5 życia, lol. Jednym uderzeniem. I zaraz nam się skończy miecz. Dlatego mądry ja postanowiłem nie zabrać ze sobą normalnego drewna. A jakże inaczej? No, szkielet, no naprawdę? Dobra. Zasadzka, ała, ała, ała. Giń ty, giń ty złoczyńco zły. Giń, nie będziesz był na moim świecie tutaj. To mój świat i moje zasady. Zero szkieletów. Creepson! No nie. To jesteśmy w kącie. No dobra. Tylko wybuch. Skąd on się tu wziął?
Cave. Będą diaksy. Żartuję. Nigdy nie znajduję w cave'ach diaksów. Ja to mam szczęście akurat do diamentów. Tam, taram. Taram, taram. Czas zrobić crafting table. Trzeba zrobić te brzydkie deski. Jak mi się one nie podobają. Boże, kilof muszę zrobić. Jakie one są okropnie brzydkie. Te deski naprawdę mi się mega nie podobają. Są okropne. Naprawdę. Takie drewno to jest ohydne. Ale teraz trzeba zebrać kobla. Po prostu najciekawsze robienie jakiegoś przedsięwzięcia w Minecraft. Dobra, cięcie i widzimy się po cięciu. Okej, witajcie po cięciu. Zebrałem prawie stack kobla, który przerobiłem oczywiście na kamienny kilof, kamienną siekierę i kamienny miecz. A, taka ciekawostka. Wiecie, że jeżeli będziecie dobrzy dla jakiegoś słonia, to on was zapamięta i w przyszłości może będzie dla was miły? No, słyszałem taką ciekawostkę. A propos słoni. Jeżeli coś mu zrobicie, nie wiem, w młodości go mocno zmasakrujecie, nie wiem, pokopiecie go, utniecie mu kawał ucha. Dobra, to było zbyt drastyczne. Ale coś mu zrobicie, no to on wtedy wam to wypamiętuje i może pamiętać was nawet przez 30-40 lat, więc jest to lag. Więc jest to no, dla tych, którzy biją zwierzęta i się nad nimi znęcają, niefajne. O, sadzonka. Dobra, zbierzmy sobie. Nie, co nam z tego wypadło? Berry? A, no tak, bo dodałem ten camping mode. On dodaje te nam ogniska i nie mam już miejsca w ekwipunku? A nie, nasiona nam się przydadzą. Ojeju, co nam tu się nie przyda? 21. A, jeden żwir, dobra. Zbierzmy to. Okej. Tak, dodałem camping mode, który nam dodaje właśnie takie rzodkiewki, które są bardzo przydatne, bo nie musimy dla nich uprawiać ziemi. Ale fajne te kwiatki. A czy to nie jest przypadkiem ten sam las? Bo nie jestem pewien. Bo on się tam jakoś rozciąga. Też chyba. Tam coś jest? Nie, jednak nie.
Kurczę. Dużo tutaj jest rzeczy do odkrycia jeszcze na tym świecie. Zaczekajcie, muszę na chwilę zastopować grę. Zobaczę, ile nagrania. Okej, kończymy odcinek. 15 minut. Jakby to te kreski to nie są wspomagacze, tylko Biomes O' Plenty. Okej, cześć. W następnym odcinku was witam. Dobra, pa!